Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne bliźnięta w czytaniu na marzec 2023 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość. Sprawdzę to, czego nie widzisz oraz wyciągnę kartę rady. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi. Dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytania typu wybierz talię dla singli, na brak kontaktu oraz ty i Twoja osoba, co każde myśli, czuje, zamierza. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Teraz już przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart i będziemy sobie działać jak zwykle chronologicznie, czyli zaczynając od przeszłości przez teraźniejszość do najbliższej przyszłości. Później to, czego nie widzisz, oraz na końcu rada dla Ciebie. I jeszcze raz. I przeszłość dla bliźniąt. Zaczynamy sobie od ósemki mieczy. Karty wieży. Ósemka mieczy, karta wieży, czwórka mieczy i as mieczy w tle. Teraźniejszość. Rydwan. Szóstka kielichów, księżyc, w tle sprawiedliwość. Ciekawe połączenie. Ruszenie do przodu i wspomnienie. Dobra, już wiem, co to jest. Oj, moje bliźnięta, co tu się będzie działo znowu?
Najbliższa przyszłość. Paź mieczy. Szóstka monet. Trójka mieczy w tle. Ósemka buław. Dużo jest tu kart na pewno w najbliższej przyszłości komunikacji. Rada. No rada jest niemalże oczywista, bo mamy asa mieczy. To, czego nie widzisz, dwójka mieczy, dwójka buław i głupiec. No właśnie. No powiem szczerze, że bardzo ma to wszystko sens, co tutaj jest na stole. Że to się bardzo mocno łączy. Jeśli chodzi o przeszłość, ósemka mieczy, wieża, czwórka mieczy w tle, rycerz mieczy. Trzy karty mieczy plus obstawa wieży. Mówię o tym, że dużo tu było trudnych rozważań na pewno. Zacznijmy sobie od tego rycerza mieczy, czyli bardzo prawdopodobne, że w niedawnej przyszłości były tutaj bardzo mocne jakieś rozwiązania, bardzo takie poważne, takie często nieprzemyślane rozmowy, szybkie działania, często szybciej pewne rzeczy były mówione i one nie były przemyślane przede wszystkim. Ale wcześniej mamy ósemkę mieczy, czyli brak zobaczenia jakiejś prawdy o kimś. No niestety, ale widać tutaj, że jakaś rozmowa ten stan rzeczy zmieniła, że ktoś tutaj może podczas jakiejś rozmowy nieopatrznie powiedział pewne rzeczy, których nie chciał powiedzieć, no i to troszeczkę zmieniło tutaj obraz wasz, tej osoby w ósemce mieczy, czyli takie niewidzenie do końca prawdy na temat jakiejś sytuacji, na temat jakiejś osoby. No ale obok mamy właśnie tą kartę wieży, która Mówi o tym, że no ta sytuacja bardzo mocno, bardzo szybko się zmieniła. I jakby przez to, że ktoś tutaj, mówiąc pewne rzeczy nieprzemyślane, wyrzucił to z siebie, niekontrolowanie do końca, może na przykład podczas jakiejś kłótni ktoś powiedział więcej niż by chciał, no to pewna sytuacja bardzo mocno się zmieniła. Wieża mówi o sytuacji, w której wcześniej budowane jakieś mury, jakaś stabilizacja po prostu wali się w ciągu jednej chwili. No i później mamy tą czwórkę mieczy, czyli kartę mówiącą o tym, że trzeba było się uspokoić, zastanowić, co z tym faktem zrobić, jakoś sobie to wszystko od nowa poukładać, ale przede wszystkim odpocząć od tego wszystkiego. Więc myślę, że patrząc na te karty, jeżeli to tyczy się kwestii emocjonalnych, bardzo prawdopodobne, że jakaś kłótnia doprowadziła do zakończenia jakiejś relacji. Jeżeli mamy do czynienia z kwestiami zawodowymi, bo jest też taka możliwość, może nie widziałyście tego, że jesteście na przykład w pracy traktowane źle, że jesteście wykorzystywane. Znaczy ósemka mieczy często mówi o tym, że my czujemy, ale jakby też sami często sobie wiążemy oczy i wiążemy ręce, żeby pewnych rzeczy nie widzieć, ale w pewnym momencie jakby ktoś pod wpływem chwili, pod wpływem emocji, nieprzemyślanie wyrzuca jakąś prawdę i no niestety rzeczy stają się tak jaskrawe, że ciężko już mieć opaskę na oczach. Więc może tutaj ktoś podczas jakiejś rozmowy się wygadał, jak się sprawy tutaj u Was w pracy mają. No i trzeba było jakoś zareagować, trzeba było jakoś, pewna wieża runęła, no i trzeba było się tutaj uspokoić i odciąć troszeczkę od tego, bo czwórka mieczy to jest właśnie karta, która występuje po trójce mieczy, czyli karcie rozczarowania, która zresztą jest u Was też w najbliższej przyszłości. Zaraz sobie przeanalizujemy, o co tutaj chodzi z tą kartą w tej pozycji. Natomiast tak jak mówię, w przeszłości widać, że jakaś rozmowa, jakaś kłótnia doprowadziła do tego, że przejrzałyście na oczy na temat jakiejś sytuacji, na temat jakiejś relacji. No ale niestety to wszystko też już troszeczkę mam wrażenie, że przez to, że pewne słowa padły, było już nie do odratowania. I było Wam się ciężko z tym stanem rzeczy pogodzić. W teraźniejszości mamy kartę rydwanu, szóstki kielichów, karty księżyca i karty sprawiedliwości. No i to, co tutaj zauważyłem właśnie już jak wykładałem karty, że ma to pewien sens. Niby to jest ruszenie do przodu, ale niby to jest przyspieszenie, ale jednak związane z przeszłością. I w tym przypadku widać, że jakaś przeszłość wraca po to, żeby wyrównać jakiegoś rodzaju rachunki. Więc mamy tutaj dwie karty Dwie karty, powiedziałbym, że troszeczkę iluzji, więc jakiś powrót tutaj do Was może na początku dać Wam nadzieję, że to jakby będzie dla Was korzystne, tak? Że tutaj ktoś wraca po to, żeby jakoś tam wyprostować tą sytuację, że tutaj wraca po to, żeby jakoś przeprosić. Znaczy ta osoba wraca faktycznie w jakimś celu. Nie da się tego ukryć, bo mamy kartę sprawiedliwości, ale może to być sprawiedliwość tej osoby, czyli ktoś tutaj po prostu uważa, że to wy macie coś tutaj do oddania tej osobie, tak? Więc ja bym tutaj troszeczkę uważał, bo tutaj jakaś kolejna prawda wyjdzie na jaw. Może już po prostu komuś nie będzie tak zależało na tym, żeby pewnego rodzaju pozory tutaj wobec Was utrzymywać. No i kolejna jakaś prawda wyjdzie na światło dzienne. Ta prawda też wiele rzeczy kolejnych Wam w karcie sprawiedliwości uświadomi. Doprowadzi do tego, że Wy tutaj inaczej na tą przeszłość całą spojrzycie. Inaczej będziecie pewne fakty z tej przeszłości odbierać. Dzięki temu też może ruszycie do przodu, tak? Bo może wcześniej, w pierwszym momencie ciężko Wam się było z jakąś tutaj stratą pogodzić. Natomiast kiedy będą wychodziły kolejne fakty, kolejne jakieś tajemnice, może kolejne czyjeś machloje, Wy będziecie już tacy, wiecie, no, już nie można na to przymknąć oczu. To trzeba już faktycznie odejść od tego i to będzie pewnego rodzaju też sprawiedliwość, to, że Wy się z tym pożegnacie, pogodzicie i że ruszycie faktycznie w karcie Rydwanu do przodu, że gdzieś w tym wszystkim wyjdziecie z tej iluzji i dacie temu jakby odejść, dacie możliwość tego, żeby to wszystko zostało za wami, tak? To będzie pewnego rodzaju też uczciwość wobec was samych, że pożegnacie się z tym, co było w przeszłości, a co było dla was niekorzystne. Natomiast tak jak widać, że te karty przede wszystkim po środku mówią o tym, że pewne rzeczy będą tutaj jeszcze wychodziły na jaw i w połączeniu z kartą sprawiedliwości też może mówić o tym, że ktoś, kto wcześniej nie mówił wam pewnej prawdy, niekoniecznie musi być ta osoba, o którą tutaj chodzi, czy ten były pracodawca, czy ten były partner. Może oczywiście też chodzić o tą osobę, ale ktoś może postronny też w ramach sprawiedliwości, widząc, że wy się na przykład miotacie jeszcze w jakiejś sytuacji, otworzyć się na mówienie o pewnych rzeczach po to, żeby rzucić nowe światło jeszcze na tą sytuację i żebyście wy przestały się miotać, czyli to może być taka pomocna dłoń, która pomoże wam po prostu wyjść z tego poczucia jakiegoś winy, straty i pójść do przodu, więc Karta Sprawiedliwości mówi po prostu o tym, że wyjdzie to, co musi wyjść, tak? I że to da też jakby pewne pozytywne rozstrzygnięcia dla Was na przyszłość. No i tutaj mamy, jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, pazia mieczy, szóstkę monet, trójkę mieczy i ósemkę buław. Będą tutaj jakieś rozmowy. Będą rozmowy o jakichś zwrotach. Więc bardzo prawdopodobne, że, tak jak mówię, ktoś po prostu w najbliższej przyszłości się dopomni czegoś od Was. Dlatego, że szóstka monet to jest karta równowagi, to jest karta wymiany, karta zwrotów. I to nie do końca będą pozytywne dla Was rzeczy, bo mamy obok tego trójkę mieczy, czyli rozczarowanie. To tak jakbyście, nie wiem, na przykład byli z kimś, zostali w domu, który prowadziliście razem i ktoś po pewnym momencie do Was przychodzi i mówi, ale ten dom był nasz wspólny, musisz się ze mną z niego rozliczyć. Albo część rzeczy tutaj jest moja, kupiona przeze mnie. I wy wtedy, wow, że ta osoba potrafi być jeszcze tak małostkowa i upominać się o jakieś, wiecie, drobne elementy wyposażenia, nie? To są, jeżeli chodzi na przykład o pracodawcę, to może być też sytuacja, w której na przykład wy zerwiecie jakąś umowę i ktoś potem przyjdzie do was i powie, no dobrze, umowa została zerwana przez ciebie, nie dotrzymałaś do końca jej warunków, więc teraz jesteś mi winna to, to, to i tamto. No i tutaj właśnie przychodzą, w tle tego wszystkiego właśnie są te wiadomości, to, że tutaj będziecie się dowiadywać kolejnych rzeczy związanych jeszcze z tą sytuacją. Więc widać w tym wszystkim, że poniekąd tutaj ta sytuacja będzie się rozwiązywać i wy będziecie wychodzić na prostą, ale i że wy jakby zobaczycie pewne rzeczy w innym świetle, ruszycie do przodu, ale ta przeszłość jeszcze wróci po jakieś wyrównanie od was. Będzie jeszcze czegoś od was oczekiwała. No i w tej trójce mieczy po prostu to będzie dla was bardzo rozczarowujące, że co prawda już dowiedziałyście się pewnych szczegółów jakiejś sytuacji, ale nie spodziewałyście się, że ktoś jeszcze będzie na tyle... Odwaga to nie jest dobre słowo. Bezczelność to jest takie bardzo mocne słowo. Na tyle może uparty, żeby jeszcze coś tutaj od was chcieć. Więc Wy się uwolnicie od jakiejś trudnej dla Was przeszłości relacji mentalnie, ale ona troszeczkę będzie Was próbowała ciągnąć do jakiejś odpowiedzialności, ale to będzie bardziej odpowiedzialność w zamyśle tej osoby niż faktycznie odpowiedzialność taka, w której ktoś ma rację i ciągnie Was do pewnych konsekwencji jakichś Waszych działań. To po prostu ktoś będzie miał poczucie, że no okej, dobra, coś się skończyło, ale jeszcze Wy macie pewnego rodzaju zobowiązania, które musicie tutaj dopełnić, tak czy inaczej. Ta sytuacja po prostu doprowadzi do tego, że wy będziecie się czuli bardzo niekomfortowo z tą sytuacją. No i mamy w tle tego wszystkiego dwójka mieczy, dwójka buław i głupiec, czyli otwarcie oczu, podjęcie decyzji, pójście do przodu. Duży skrót. Tu jest dwójka mieczy, to jest właśnie otwarcie oczu, podjęcie decyzji, dwójka buław, czyli łapię jedną buławę, idę w konkretnym kierunku, zostawiam to, co było. Mam dwie opcje na przykład, <clears throat> w którym kierunku pójść, jak to wszystko rozwiązać, i głupiec, czyli karta taka ruszenia do przodu, to jest karta w ogóle taka bardzo dziecięca, taka karta ufności w to, że przede mną czeka jeszcze coś lepszego, to, <clears throat> że ja już nie potrzebuję, nie wiem, czegoś wstawiennictwa, ja nie potrzebuję czyjegoś protektoratu i że de facto z taką odwagą mogę ruszyć do przodu, bo zazwyczaj karta głupca jest pokazana jako osoba samotnie ruszająca do przodu z taką odwagą, z taką dziecięcą ufnością, że przede mną jeszcze coś fajnego czeka. Zazwyczaj tylko jako towarzysz jest pokazane jakieś zwierzątko, czyli bardzo prawdopodobne, że wy tutaj macie jakby jakieś swoje zwierzątko i ono będzie wam w tej podróży towarzyszyć. Natomiast, tak jak mówię, to jest przede wszystkim ruszenie samemu do przodu, tak? W takim poczuciu, że przede mną jeszcze coś dobrego. Z taką ufnością, z taką troszeczkę czasem wręcz dziecięcą naiwnością, ale tutaj to jest jako coś, co powinno zostać zrobione, tak? Że po rozwiązaniu się jakiejś opaski z oczu, pewne decyzje powinny zostać podjęte i tą decyzją powinno być ruszenie do przodu. No i jako radę tutaj mamy asa mieczy. Szczerość, uczciwość i odcięcia. Bardzo prosto. Czyli jeżeli ktoś tutaj będzie czegoś jeszcze od Was oczekiwał, to trzeba będzie po prostu tej osobie powiedzieć to, co wy myślicie. Jeżeli nie ma ta osoba racji, to żeby Wam dała tutaj święty spokój. Trzeba będzie to powiedzieć, uświadomić to wprost. To jest właśnie rozmowa, to jest szczerość i potem odcięcie, tak? Czyli jak wytłumaczycie, jak ktoś się tutaj Jeszcze będzie miał wątpliwości, czy wy chcecie z tą osobą mieć kontakt. Czy tutaj jakby wy jesteście też zainteresowani jeszcze dalszymi przepychankami, to po prostu odciąć, powiedzieć nie, nie, nie. Nie mam ochoty już w ogóle z tobą rozmawiać. Zablokować numer, pousuwać wszędzie, gdzie się da, ruszyć do przodu. Często to jest też karta, jako że to jest odcięcia, może zmiany miejsca zamieszkania i pozostawienie tej przyszłości za sobą. Tak jak możemy się odciąć od jakiejś bardzo niekomfortowej dla nas sytuacji, obciążającej i tak dalej, na tyle trzeba to po prostu zrobić. I tyle. Zresztą to jest energia mieczy, czyli energia bliźniąt, energia powietrza, naturalna dla Was. Czyli najpierw powiedziałbym, że tak troszeczkę przemielić sobie to wszystko na logikę, przemyśleć, być szczerym wobec siebie, jeżeli trzeba być szczerym wobec kogoś i tak trochę zimnymi emocjami postąpić i zakończyć coś, co tutaj było niekomfortowe. Tak naprawdę całe czytanie jest o tym, że nie warto w coś brnąć, że trzeba sobie uświadomić, że coś było niedobre i tak naprawdę kolejne jakby wiadomości będą to tylko potwierdzały. Trzeba będzie podjąć decyzję o tym, żeby ruszyć do przodu, zostawiając trudy, przeszłość i osoby, które nie są tego warte, za sobą. Ok, moje kochane bliźnięta, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.